Kupiłeś klimatyzator z myślą, że będzie pompą ciepła.
Tak, siedem osiem kilowatów to jest cztery, cztery i pół tysiąca złotych. Gdzie pompa ciepła to jest trzydzieści, dwadzieścia, czterdzieści tysięcy.
Tak.
Jednostka sterująca jest tutaj w jednostce wewnętrznej.
I swój dom faktycznie przez trzy lata ogrzewasz tylko i wyłącznie.
Z tej pompy. Dzisiaj wiem, jak to skonstruować.
Zdobyłeś ogromną wiedzę i doświadczenie.
W sumie dzięki YouTube'owi. Jeżeli ktoś nie znajdzie czegoś, to znaczy, że nie umie szukać. Stworzyłem sobie program do monitoringu całego domu. Tutaj mam pomiar zużycia prądu. Mam pompę ciepła podłączoną do tego gniazdka zdalnego. Pokazuje mi w tej chwili, jakie jest zużycie prądu przez samą pompę. Tu jest cała instalacja, to grafikę to sam robiłem, czujniki sam montowałem, na wemosach oparte, czujnika temperatury, na przykład tutaj jest w garażu, tutaj jest w pokoju jednym, w pokoju drugim, w łazience, w ubikacji, w trzecim pokoju, tu są w kuchni czujniki, tu w kuchni są, tu są w salonie. No i jeszcze dodatkowo podzieliłem sobie na tamte części. Tu jest cały moduł, cała listwa sterująca podłogówką, czyli mogę włączyć lub wyłączyć gałązkę yy, przy podłogówce. Cała rzecz oparta jest o sterowanie, żadnych zaworów nie mam, trójdzielnych i tak dalej, tylko samo sterowanie jest pompami. Pompa pierwsza to jest kaloryfery, pompa druga to jest podłogówka, pompa trzecia to jest centralna woda użytkowa.
I dwa źródła ciepła. Jeden to jest, znaczy teraz jest jedno działające, czyli klimatyzacja, a drugie to jest gazowy kocioł na wypadek W.
Jedno. Jedno, bo jest tak, że, że po prostu blokuję pewne zawory ręcznie i włączam sobie piec i gdyby prądu, tylko że jak prądu nie będzie, to też nie będę miał <laughs> pracy pieca gazowego, bo musi być prąd. No i tu jest jeszcze dodatkowa pompa obiegowa do ciepłej wody.
Hmm.
<clears throat> No i tutaj są aktualne dane. Tu w tej chwili jest chyba po defroście, a normalnie to tutaj jest około pięćdziesiąt stopni na wyjściu z pompy. Tu jest wyjście wody, to już jest obniżone, bo się miesza z tą zimną wodą z podłogi. I no co jeszcze?
Czy jakieś sterowanie tutaj też jest załączone, czy tylko sama informacja, same tylko informacje odnośnie temperatur i włącz, wyłącz pompy.
Tu jest informacja. Sterowanie jest tutaj włącz podłogę.
Ale to jest ręczne, że ty musisz kliknąć, czy jest tak?
Tak, no bo ja chcę, jest na etapie ręcznym, ale mogę to zrobić w ten sposób, że na przykład temp- czujnik temperatury podłogi, który tu jest, czy czujnik temperatury w pomieszczeniu, da mi sygnał, żeby włączyć pompę. To jest wszystko. Tu jest coś takiego jak Zdarzenia i przykładowo grzanie podłogi.
A co cię podkusiło, że taki system zbudowałeś sam od zera?
Łakomstwo, sknerstwo. Po prostu czego ja mam płacić za coś, co ja nie muszę płacić. Ja w tej chwili trzeci rok za gaz nie płacę.
Tak, no to widziałem, że masz fakturę zero za gaz.
Ja y, w tej chwili mam trochę problemów z firmą, która dostarcza mi energię, bo się skusiłem na yy, bilansowanie jeden do jeden i dzięki temu przeszedłem do tej firmy i dzisiaj przeklinam ten dzień, bo lepiej było zostać w P G E i dać im dwadzieścia procent, a mieć pewne osiemdziesiąt procent. A dzisiaj ja nie wiem, ja się do firmy nie mogę dodzwonić, to jest firma Enelogic.
Mhm.
Nie mogę się do firmy dodzwonić, nie mogę wysłać e-maila, nie mogę nic, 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 cisza.
No i najgorsze, dostałeś te rachunki wstecz, wyrównawcze.
Dostałem rachunki wyrównawcze, korekcyjne, yy, prognozy jakieś, mało tego, zaczęło się to od tego, że dostałem e-maila i miałem dwa tygodnie na potwierdzenie lub zanegowanie tego e-maila.
Mhm.
Nie zauważyłem. Firma wzięła i przerzuciła mnie na jakiś inny sposób, sposób rozliczania się ze mną. Także dążę do tego, żeby wrócić do P G E i mieć spokój święty.
Nie polecasz. Mhm. Bo masz nadwyżkę energii, tak naprawdę z fotowoltaiki masz więcej.
Tu, tak, około sześciu tysięcy kilowatów.
I tą energię wykorzystujesz teraz na, na grzanie domu, nie używając klasycznej pompy ciepła.
A żeby grzanie, grzanie, grzanie. Proszę Państwa,
Tu mamy ten przykład, prawda?
tu jest ilość energii, jaką mam zgromadzoną w magazynie. sześć tysięcy sto czterdzieści dwa kilowatowy. Nie ma tutaj uwzględnionych tego, że co roku mi coś przepada, przepada. Jest to po prostu wszystko. Mam,
I, i te dane też otrzym-, automatycznie bierzesz z falownika, tak? Czy z jakiegoś licznika do tego systemu.
tu jest E-Astron S D M i z niego czerpię, po prostu jest wpięty w instalację elektryczną i on mi zlicza, ile biorę energii jako dom, bierze mi wyprodukowaną energię i z kolei oddaną energię. I na podstawie tego pewne obliczenia matematyczne jestem w stanie dojść, co jest co. Co tu jeszcze? To jest sterowanie pompą ciepła. Możesz ją tam pokazać w rogu.
Zaraz podejdziemy do pompy ciepła.
Jest tu temperatura, że sobie ustawiam, jaką chcę temperaturę. O. I on już dostał impuls.
Mhm.
Y
A wysyłasz mu drogą radiową przez podczerwień.
tak.
Czyli znowu jest zainstalowane jakieś urządzenie, które steruje klimatyzatorem.
E S P
Pytanie, to wszystko uczyłeś się z YouTube'a.
Tak.
Z kanałów, jakie kanały polecasz takie, które uważasz, że były wartościowe dla ciebie?
Na pewno Izolinek, potem Majsterkowicz, listy wartościowych i skąd czerpałem.
Listę wartościowych kanałów, które...
Największe instalacje to był Majsterkowicz, bo chłopaczek stwierdził, że jak szybko można z pompy, z, z klimatyzacji zrobić pompę ciepła. Mniej więcej było pokazane co i jak, po co, na co, jak przekształcać E S P, jak podłączyć czujniki temperatury, jak im dać oporniki, jak ich rozmieścić, potem jak podłączyć miernik przepływu wody w centralnym, jak mierzyć prąd, zużycie i tak dalej, także stąd dużo wiedziałem.
Mhm.
Potem następnym chyba było P H U, Linek czy coś takiego, ale to mówię w, w podpisie.
Rozumiem. To co, podejdźmy do klimatyzacji. To teraz pokażemy.
Zostawimy. A to jest jednostka zewnętrzna, tfu, wewnętrzna, zamontowana na ścianie.
Zacząłeś od, od zwykłego klimatyzatora, który zamontowałeś sobie w mieszkaniu z funkcją grzania, myśląc, żeby on grzał, tak żeby on i chłodził.
Nie, było, nigdy nie było klimatyzacji. Tego też nie było. To leżało, rok czekało aż na moje przebłyski.
Aha.
Chodziła pompa, rok czasu grzała, aż stwierdziłem, że szkoda tego urządzenia, miałem to na strych wynieść.
Czyli od razu, kup, od razu kupiłeś klimatyzator z myślą, że będzie pompą ciepła.
Tak. Bez, a tego nie brałem pod uwagę.
A, a sterowałeś go z modułu wyjętego.
Z modułu wyjętego z tej jednostki wewnętrznej i podpiętej tam koło tamtego urządzenia.
Mhm. Rozumiem.
Aż któregoś dnia wpadłem na pomysł, czego to ma być leżeć i podłączyłem ciepłą wodę z kaloryferów, dokładnie z zasilania z kaloryferów.
W garażu. Ta biała rura idąca z góry to jest właśnie...
To jest prąd.
A, to jest prąd. A kaloryfer.
A tu normalnie o za firanką jest.
No bo tu widzimy kaloryfer na ziemi odpięty leży.
O, tu masz. Zdjęty kaloryfer jest, a podłączony jest
Mhm. I puszczony rurami.
rurami wymiennik ciepła.
I w tym momencie eksperymentujesz tutaj możliwość też dodatkowego ogrzewania przez klimatyzator.
I gdzie on jest w pełni sprawny?
Codziennie korzystasz z Domoticza, z tych jego danych?
No stop. Proszę popatrzeć. Tu jest klimatyzacja. Wyłączenie, grzanie ciepłej kaloryfer, grzanie, chłodzenie, fan, czyli wentylator i osuszanie. Wszystkie te funkcje są dostępne.
Mhm.
Ja w tej chwili przełączę na fan, czyli na wentylator. Tu mu zmienię na przykład na max.
Tak, zaczęło być słychać.
Teraz tu mogę zmienić na min, na medium, czyli średnie, minimalne. Sterowanie klapą. Temperatura jeszcze, bardzo ważna rzecz. Jeżeli ta jednostka jest podłączona Do grzania wody, do, do kaloryferów, ona ma jakąś swoją temperaturę z kaloryferów.
Tak.
I teraz tu jest czujnik temperatury i w pomieszczeniu na przykład on dąży, tak jak normalna jednostka, dąży do osiągnięcia tej temperatury. I sama sobie moduluje moc pompy, wentylatory i tak dalej, i tak dalej, po to, żeby ogrzać to duże pomieszczenie i bez problemów daje radę.
No bo tu jest sto metrów.
A z osiemdziesiąt albo lepiej.
Tak. Jest podłogówka oczywiście.
Jedna kostka ma czterdzieści centymetrów, także...
Duży salon. Jest też kominek, ale kominek jest y, funkcjonalny.
No teraz, ponieważ nie wiem, na czym stoję z tymi elektrowniami, z dostawcami prądu, dość często go używam.
Ale on jest płaszczem wodnym, czy tylko normalny?
Sam kominek.
Aha, żeby ogrzewać ten salon. I tak ogólnie temperaturę w domu zbić. A dobrze, teraz tak. Klimatyzator normalnie ustawiony jest na pompę ciepła i on dostaje maksymalnie trzydzieści stopni Celsjusza z pompy ciepła.
Tyle, ile ja chcę.
Ma, ale ma blokadę.
Maksymalnie sześćdziesiąt pięć stopni dostaję z pompy.
Ale normalny ma blokadę, prawda? Nie pozwoli, nie pozwoli więcej czujnik temperatury niż te trzydzieści stopni.
Zależy ode mnie. Jak chcę mieć ciepło, to muszę mu podnieść, dać, żeby wziąć.
Tak.
I mogę go wkręcić na przykład przy grzaniu ciepłej wody użytkowej nawet do siedemdziesięciu stopni, co nie polecam, radzę troszkę niżej. Jednostka sterująca jest tutaj w jednostce wewnętrznej.
Tak.
I to steruje całą pracą. I w zależności od tego, co ja tu sobie ustawię w, tej, w tym klimatyzatorze, czy chcę grzać, czy chcę chłodzić, bo w lecie ja tu miałem dwadzieścia stopni, a na polu było trzydzieści pięć.
Mhm. Ale chłodząc tutaj nie mogłeś grzać sobie wody użytkowej.
To się przełączyłem.
No musiałeś się prze...
Wyłączyłem chwilę, włączyłem sobie wodę użytkową, zagrzałem te sto dwadzieścia litrów, bo tyle bufor ma, bo buderusa piec mam, tyle bud-, bufor ma i potem sobie włączyłem to.
Tak. Rozumiem, a w ten sposób musiałeś działać, żeby...
Także na pole nie, nie chciało mi się wychodzić, bo to było, jeszcze olimpiada była czy coś, czy już nie pamiętam, co to było. Także sobie siedziałem w domu i miałem chłodek.
Możemy do kotłowni podejść teraz?
No chodź.
Mamy tak, piec Buderusa, który jest w tym momencie wyłączony od trzech lat,
Buderus trzech lat nie produkuje mi ciepła,
ale jakby ma zbiornik na ciepłą wodę i tak, i ma rurki, z tym, że to, co z niego ciepło wychodziło na obieg, na budynek, tak, i ty to przedłużyłeś.
którego wykorzystuję. To jest wyłączone. I podłączyłem wymiennik z pompy ciepła, z klimatyzacji.
Wy... Tak, i tu jest wymiennik, który jest wymiennikiem ciecz, woda, ta piecowy gaz i gaz z klimatyzacji.
Gaz. I teraz wszystkie czujniki, tutaj nie mam, bo mam problem z przedłużeniem czujnika temperatury. W tym wypadku tu jest jakieś dwadzieścia pięć metrów i potrzebuję stabilną temperaturę stąd wziąć, z tych rur, a żeby tam było podawane.
Tak.
I dlaczego nie możesz przedłużyć sobie przewodu?
Bo za długi kabel jest i wahania głupieją. Tam jest coś z opornościami, z takimi rzeczami, nie znam się na tyle na tym, ale myślę, że jak coś, to dostanę linka, co mam zrobić, żeby dwadzieścia pięć trzydzieści metrów kabla i podłączyć czujnik temperatury, żeby tam w salonie pokazywał mi aktualną temperaturę, jaka tu jest.
Mhm. Rozumiem.
<clears throat> A dlaczego? Jeżeli grzeję wodę, obojętnie co, tu jest podawana ciepła woda z wymiennika i idzie tu albo na kaloryfery, albo na podłogę, albo tędy do ciepłej wody użytkowej.
Do ciepłej wody.
<clears throat> I teraz montując tu czujnik temperatury, jestem w stanie sterować temperaturą tej wody, czyli pracą całego urządzenia.
Mhm.
Co tu jest jeszcze? Czujnik przepływu wody. Bardzo ważna rzecz.
Czyli możesz kopa też tutaj sprawdzać w jakiś sposób, wydajność co?
C O P? C O P jest liczony. <clears throat> Po prostu
Domoticz to jakoś liczy?
do Moticzu nie, tam jest na tej stronie Majsterkowicza jest podany sposób, jak obliczyć C O P.
Mhm.
Ale do końca nie mam przekonania co do tego.
Ale jest liczony w tym momencie i
No tak, i pi razy drzwi.
mhm.
Każdy mi mówi, kup sobie ciepłomierz, czy coś będzie ci liczył. Ja chcę wiedzieć, jaki jest przepływ. Ja chcę wiedzieć, jaki jest to. No, pasowałoby znać C O P. A tutaj, no tak pi razy drzwi wiem, ale coś bardziej dokładnego to bałbym się
Chwalić tym.
chwalić. Co jest jeszcze? Nie mam żadnych zaworów. W sensie przełączania, że to grzeje, to grzeje, to.
Automatycznych.
Wszystko działa na zasadzie trzech pomp. Tu jest jedna pompa do podłogi, druga pompa do kaloryferów i trzecia pompa do centralnej wody użytkowej.
Ciepłej wody.
I w zależności od tego, co ja chcę, włączam tą pompę.
I to ręcznie sobie sterujesz.
Domoticz.
Domoticz, a ty, włas, ty samodzielnie ręką.
Tak, bo to mogę uzależnić, skomponować sobie yy, w Domoticu w zdarzeniach pewien, pewien program, który będzie mi to sterował. Na razie to testuję ręcznie, że tak powiem.
Tworzysz bardzo ciekawy system, bardzo skomplikowany w sumie, rozbudowany. I tutaj masz przygotowaną instalację pod...
Tu jest pod... O, tu miała być ta płyta, co jest w klimatyzatorze.
Mhm.
Ale, że ja ch- chcę mieć tam i żeby mi dmuchało, grzało salon, to Na razie się wstrzymałem.
Czyli ewentualnie...
Ostatnio oglądałem cenę tego klimatyzatora, ja mam Haiera Tundra, zdaje się, siedem osiem kilowatów, to jest cztery, cztery i pół tysiąca złotych. Gdzie pompa ciepła to jest trzydzieści, dwadzieścia, czterdzieści tysięcy
Tak. I swój dom faktycznie przez trzy lata ogrzewasz tylko i wyłącznie z tej pompy.
z tej pompy.
W największym mrozy nawet.
No, nie było mrozu przez te trzy lata, ja tu nie pamiętam.
No, no dwadzieścia stopni było, nie? W tamtym roku.
A to było parę dni.
No, a mimo wszystko.
No to jeszcze mam od biedy kominek czy coś. Pieca nie włączałem.
Mhm. Ale zawsze masz też możliwość, bo to jest piec jest zawsze gotowy i
Nie, on jest gotowy, że tak powiem, pod parą. Tylko go włączyć do prądu i chodzi. I...
te płytki sterujące, one są kupione, gotowe, kupione, wykorzystane przez ciebie tutaj, żeby...
Wemos. Tak. Tu jest ponumerowane, bo numer płytki, żebym się połapał, o której mówię.
Mhm.
Steruję to pompami, bo z Wemosa, z Domoticza steruję pompami włącz, wyłącz.
Czy to jest niezawodny system, on się nie zawiesza, nie trzeba...
Wiesz co? Na początku te błędy dziecięce to przeszedłem, że parę razy odtwarzałem w Raspberry całe oprogramowanie. Ale teraz już jakieś półtora, dwa lata spokój. Chodzi, czasem się coś zawiesi, no to dlatego kombinuję co, jak to ma najlepiej być.
Czyli tak, twoim największym problemem dzisiaj, który chcesz rozwiązać, to jest możliwość mierzenia temperatury w tym miejscu.
Tu. A że wysyłać dane do jednostki wewnętrznej.
Drugi problem, który masz, to jest C O P, żeby go dokładnie, łatwo, dobrze, dobrze mierzyć i dokładnie.
No co prawda Chińczycy podają, w internecie jest ile litrów na jeden obrót, czy tam, że litr ma na przykład czterysta, czterysta chyba siedemdziesiąt obrotów, bo tu już czujnik Hala jest.
Mhm.
I że czterysta siedemdziesiąt obrotów to jest jeden litr. Ale to jest takie... Skrypty by mi pasowało, żeby mi ktoś napisał, zamiast w blokach robić to w skryptach, ale, ale spokojnie.
Mhm.
No i czym tu się chwalić jeszcze?
I wszystko sam zrobiłeś, nie, nie, nie brałeś żadnych specjalistów, innych rzeczy.
Sam. I lutowałem, i spawałem, i na prądach się trochę znam. A no nic, będziemy widzieć. A, wyłączyłem teraz.
No, bardzo ciekawa instalacja.
Nieskończona.
No tak, no, ale z reguły tego typu rzeczy się nigdy nie kończą, bo one, tak.
One się cały czas rodzą. Się okazuje, że ten kabel jest za krótki, no to gdzie indziej. To za krótkie, to gdzie indziej. I dopóki to nie będzie wszystko chodzić, ja tu nie będę nic montował, bo zazwyczaj wtedy się wszystko robi od nowa.
Mhm. Na pewno brakuje ci w internecie takich poradników, takich programów, które by radził.
Są, znalazłem na portugalskiej stronie chłopaka, co zajął się tylko Domoticzem.
I pokazuje tasmotę, wszystko, także, że, no ale to jest język portugalski. Fakt, że dzisiaj można sobie tłumaczyć wszystko w locie. No ktoś, kto ma jakie takie pojęcie, to załapie, o co chodzi. Ale brakuje kogoś, kto, nie wiem, czym to jest podyktowane, monopolem tych firm pomp, które sprzedają pompy ciepła i handlują tym.
Mhm.
No bo wiadomo, że jak ktoś się chyci i zrobi tak, jak ja zrobiłem, to tam nie, nie kupi. Także nie wiem, czy tutaj to jest tym podyktowane, czy czymś innym.
Tam masz gniazdko elektryczne sterowane domoticzem.
A tam jest gniazdko z ten Novus.
No.
Novus,
I ono czym steruje tutaj? Zasila pompę ciepła, tą twoją.
pompa ciepła.
Aha, czyli tu ją...
Czyli ja tu w domoticzu sobie to włączam. To jest takie ostatnie zabezpieczenie moje, że jak tu wyłączę, to wiem, że pompa nie chodzi.
Dokładnie.
Bardzo dobre gniazdka, polecam, tylko jak coś, to broń Boże nie mniej niż szesnaście amper.
A więcej też chyba nie można, nie? Kupić.
Może być więcej, co ci przeszkadza.
Ale chyba nie ma większych mocy takich gniazd.
Słyszałem, że gdzieś dwudziestki są.
Mhm.
Jak ona przy defroście mi potrafi się do trzech tysięcy, ponad trzy tysiące watów wkręcić i czternaście amper, to to gniazdko dostaje w kość. <laughs> To szesnaście amper, ale jakoś wytrzymuje.
I nie programowałeś tych gniazdek, one są fabrycznie.
Programowałem.
Programowałeś.
To wszystko można zrobić.
Programowałeś samemu na zas...
To nie, to było gotowe, tylko że już było tak, że się zawiesiło i nie szło nic z tym zrobić. Dopiero reset i program i, i odtworzyłem wszystkie dane.
To jest zabezpieczone, zafoliowane, żeby nie tracić ciepła albo chłodu.
Tak, że, że wiesz, to początki moje były, że ten uszczelniamy, żeby nie było ten. Ej, wgrew, bo to jest płytowy wymiennik ciepła.
On nie ma problemu z gazem, z klimatyzacji, nie działa na niego szkodliwie.
Nie wiem, jak się rozleci, będziemy kombinować coś dalej.
Mhm.
Na razie mam piętnaście lat na to, żeby mi P G E zwróciło kasę z, z inwestycji. No ale
Dużo masz instalację fotowoltaiczną
osiem osiemdziesiąt pięć kilowatopika.
i to ci wystarcza na grzanie domu.
Wystarczało, bo dzisiaj nie wiem, z zawirowaniami tymi z elektrownią to
No wiem. No gdy, gdybyś nadal był w P G E, to by ci wystarczało na grzanie domu. Albo prawie.
no mam tu znajomych obok, co tak jadą i nie narzekają.
Ale oni mają podobny system jak ty, jeżeli chodzi o wymiennik ciepła.
Tego urządzenia nie, tyle tylko, że fotowoltaika jest rozliczana z, z zapasu, że tak powiem.
Mhm.
Tutaj państwo robi nam łaskę, że nam zamraża cenę elektrowni, elektry-, prądu.
Tak.
A ja się pytam, a kto za to zamrożenie zapłaci?
Emeryci.
My dalej będziemy musieli dać do budżetu państwa, żeby budżet państwa y, zapłacił za ten prąd.
Dokładnie, emeryci płacą podatki po to, żebyśmy...
Czy nie lepiej pomóc nam jako fotowoltaice, żebyśmy się rozwinęli, żeby nas nie było milion tak jak w tej chwili jest, tylko żeby nas było dziesięć milionów.
Ale to jest za proste. To jest za proste.
I wtedy mamy w nosie wszystko, nie trzeba nam elektrowni atomowych.
Mm, też prawda. Falownik świadomie wybrałeś ten właśnie tej firmy, Sofar, po prostu tak idzie założono.
Nie, nie. Tak jak mi założyli, dzisiaj bym wziął tego off-grida, żeby móc, jak nie mam prądu w sieci z, z miasta, to żebym miał zasilanie w domu.
Robić. Wiem, czyli hybryda jakąś deja, czy coś tego typu. To można wymienić, to też nie jest problem.
No tak, cena. No i co, ciepło jest?
Chwalisz się? Jest bardzo ciepło. Tak, tutaj jest, tutaj jest bardzo ciepło. Mimo, że nie chodzi kaloryfer, mimo, że wyłączyłeś pompę ciepła.
A wyłączyłem, bo tak wiesz, muszę pamiętać o pewnych rzeczy.
A no właśnie, nie zdarza się taka sytuacja, że zapominasz i nie włączasz, wyjeżdżając gdzieś pompy ciepła?
Sama pompa jest w sobie zabezpieczona, że po przekroczeniu określonej temperatury ona się sama potrafi wyłączyć.
Mhm.
Ale przestrzegam, nie przesadzajcie, nauczcie się, a dopiero potem można eksperymentować.
No trzeba mieć wiedzę, prawda? To, to nie jest tak, że każdy siądzie, zmontuje sobie klimatyzator, podłączy go do obiegu wody grzewczej i będzie miał to, co ty masz. Pompę ciepła za cztery tysiące złotych.
W pierwszej chwili był problem, jak sterować tym urządzeniem, bo on ma swojego pilota, to nie jest ten pilot, i że przełączam temperaturę, to ale mi się nie chciało iść z pokoju, tu zmienić i z powrotem.
Mhm.
No i w związku z tym zrobiłem sobie urządzenie i też izolinek, potem tam w opisie podamy tą stronę, bo fajny chłopaczek, podpowiedział, jak to zrobić. Ja nie bardzo wiedziałem, co to jest wysyłanie danych, odbieranie. Skąd ja wiem, jakie to ma parametry pilot, co on wysyła. A dzisiaj wiem.
Dokładnie.
Dzisiaj wiem, jak to skonstruować. Dzisiaj wiem, jak to... A dzisiaj w sumie to dzięki jemu, jego programowi mogłem to umieścić w konsoli w Tasmocie.
Czyli przez te trzy lata eksperymentując tutaj z tym wszystkim, to jakbyś skończył technikum grzewcze, <laughs> takie zaoczne, internetowe, oparte na kanałach YouTube'a. Zdobyłeś ogromną wiedzę i doświadczenie.
W sumie dzięki YouTube'owi.
Mhm.
Między innymi tutaj pana Sławka, czyli Sławka, też poznałem w ten sposób. I kupę innych ludzi, którzy też pomagają, tworzą coś na własnej skórze, biorą doświadczenia z własnych doświadczeń życiowych.
Tylko zobacz, nie, ci pozostali ludzie, którzy robią coś na własnej skórze, Tomek Żyłka, oni się chwalą w internecie, pokazując innym, co robią. Czasami wychodzi lepiej, czasami gorzej. No, też się, też się uczą, prawda, tego robić. A, a takich jak ty ludzi jest też tysiące.
Tak, no ja jestem... To jest pierwsza moja relacja, ale myślę, że przy dwudziestej to ja się oswoję z tą kamerą.
Tak, i, i, i założysz własny kanał.
Aczkolwiek ładny model.
<laughs> Założysz własny kanał i zaczniesz pokazywać też ludziom, no bo to jest ważne, prawda, żeby uczyć się, a przy okazji też przekazywać na bieżąco wiedzę innym i czerpać z powrotem informacje od innych.
Ja twierdzę, że ja kiedyś zaczynałem się uczyć programowania i uczyłem się Visuala Basica.
Był taki program Visual Studio, pierw był jeszcze Basic sam. To dość często byłem w księgarniach, szukałem bibliotek, książek.
Tak.
A w tej chwili ja wchodzę w internet, jest wszystko. Jeżeli ktoś nie znajdzie czegoś, to znaczy, że nie umie szukać.
Tak, bo jak nie znajdzie po polsku, to po, po portugalsku znajdzie, czy też po koreańsku.
To po portugalsku znajdzie. Są biblioteki, są te, tylko się uczyć, uczyć, uczyć.
Oglądasz co poniedziałek live'y Waldka i powiesz, że brakuje ci tam konkretów takich.
Oglądam. Brakuje mi merytorycznych danych. W sensie. Oni to bardziej traktują jako wystąpienie w internecie na żywo, jeden drugiemu dogryza, od bojlerów go wyzywają. No dlaczego? Że chłopak lubi dużo jeść, ja też lubię dużo jeść.
Mhm. Waldek nie lubi dużo jeść, tylko jego żona gotuje pyszne jedzenie. I, to, i po prostu on nie może dużo nie zjeść, bo jest takie pyszne.
No ale w sumie tworzy to fajną atmosferę, tylko że niepotrzebne te zgryzliwości. Ja za dużo gadam, to to wytniesz.
Tak, wycinamy to, co yy, uznamy za nudne dla widza.
Sklecisz to jakoś do kupy, bo
To co, kończymy na dzisiaj. Pamiętajcie, szukamy sposobu na przedłużenie czujnika temperatury tutaj z klimatyzatora do...
z jednostki wewnętrznej trzydzieści metrów potrzebuję przedłużyć kablem i żeby pokazywał tą temperaturę.
Mhm.
Na pewno są jakieś systemy, bo jak w elektrowniach atomowych mierzą temperaturę ileś metrów tam set.
I taki mają, to mają.
Tu prawdopodobnie na N C N chyba jest taki czujnik temperatury, tu jest dwubiegunowy czujnik. Jak temperatura wzrośnie, to oporność maleje. Taki tu jest, bo już doszedłem i do tego. To nie jest ten D S D S dwadzieścia, osiemnaście dwadzieścia, to jest inny. Jak coś, to no, podam dane konkretne.
Mhm. Dobra, i jak będzie dużo łapek w górę, to namówimy kolegę, żeby własny kanał otworzył i, i pokazywał na tym kanale swoje postępy w systemach grzewczych. No bo to masz za darmo ogrzanie. Od trzech lat za darmo ogrzewasz dom, bo...
No tak, gdyby nie ten wybryk tej firmy Enelogic, jeszcze raz powtarzam, a ja się nie dałem namawiać, mnie nikt mnie nie namawiał na to, żebym przeszedł.
Albo twój, bo przecież ty się dałeś namówić, prawda? Sam...
To, że ich wybrałem, to ja sam wybrałem.
Mhm.
Ale potem dostałem e-maila, że mam dwa tygodnie czasu, a jak nie, to automatu zmieniają mi na jakiś promocyjny system yy, przejścia prawdopodobnie na net metering, nie, na net billing.
Mhm.
I dzisiaj mi liczą za każdy kilowat, który ja wezmę i za każdy kilowat, który ja oddam. No i horrendalne ceny.
No.
Nie ma moich kilowatów, cisza, nie wiem, nie wiem, nie mogę się dodzwonić do firmy.
To jest też najgorsze, prawda, że nie ma kontaktu z tą firmą i...
<clears throat> Nie ma.
i...
Jak ktoś ma <laughs> podobną sytuację z Enelogic, to proszę o kontakt.
O. Dobra. Więc kończymy, a my zajmiemy się teraz oglądaniem termowizją tej podłogi i innych rzeczy, jak to wygląda.